Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przetestujemy sobie 5 kolorków z firmy Eveline Cosmetics. Jest to paryska firma bardzo dobrze znana z kosmetyków głównie do makijażu. I mam 5 kolorów. Ink Blue 297, Coral Reef 325, Red Passion 313, Bee Minty 305 oraz Pink Powder 310. Całość standardowo pokryję topem błyszczącym z firmy Claresa. Używam standardowo lampy Sun 6, którą kupiłam na Allegro. Bardzo polecam tą lampę. Ogólnie polecam wszystkie lampy z tej firmy oprócz mostka. Tak, w takim razie zaczynamy. Przygotowałam sobie 5 wzorniczków. I zacznę może od tego ładnego kolorku. To jest taki fioletowo-wiśniowy kolor. Jest to numer 313, powtórzę jeszcze raz. No i tak, pierwsze co widzę, jest to lakier średnio gęsty i ma bardzo ładnie wyprofilowany pędzelek. Jest bardzo szeroki ten pędzelek. Jakbym miała porównać, jest na pewno o wiele grubszy od pędzelka Neonail i na pewno o wiele grubszy od coś, wydaje mi się, że to może być pędzelek. O kurczę, widzicie to? To jest pigmentacja jak... O kurczę, tutaj by spokojnie jedna warstwa wystarczyła. Z Mileka tak dobrze nie znam, ale na pewno jest bardzo szerszy pędzelek, o wiele szerszy pędzelek niż na przykład firmy Neonail i Claresa. No kurczę, spójrzcie na to. Ten wzornik jest praktycznie już pokryty po jednej warstwie. Bardzo ładnie się nakłada na wzornik kolor. Kompletnie nie ma prześwitów, nic. No nic, utwardzamy. Zobaczymy jak resztę kolorów. Teraz Coral Reef. Przypominam numer 325. I te lakiery można dostać m.in. w Rossmannie. No tutaj już z pigmentacją jest troszkę gorzej, ale to jest dlatego, że to jest dużo jaśniejszy kolor. Normalna cena to jest około 21 zł. A teraz dostałam w Rossmannie za około 13-14 za sztukę, więc warto poczekać na promocję. Tak, tutaj zdecydowanie już z pigmentacją jest gorzej. Obowiązkowo będzie druga warstwa potrzebna. Tego koloru jestem bardzo ciekawa. Blue Ink 297.
Ale co do... No nie mogę, normalnie pigmentacja jak naprawdę wysokopółkowych produktów. Gęstość jest jednak bardziej wodnista niż gęsta, tak jak na początku myślałam w pojemniczku. Piękny kolor. Ale delikatnie ma jeszcze prześwity, więc tutaj również będzie kolejna warstwa potrzebna. Pink Powder. Bardzo fajne w tym pędzelku jest to, za chwilę Wam to pokażę, że on jest półokrągły. Nie wiem, czy to zauważycie tutaj. I idealnie, mam wrażenie, będzie się dopasowywał pod skórki. Tutaj też pigmentacja bardzo ładna. Ogólnie starałam się wybrać takie kolorki, żeby były uniwersalne. Teraz idzie jesień, więc raczej będziemy szły w kolorki ciemniejsze i cieplejsze. Ale tu jednak zdecydowałam się jeszcze na taki kolor miętowy, który ma bardzo słabą pigmentację. Tu już widać, że co najmniej 2-3 warstwy minimum będą potrzebne. Ewentualnie jak dacie białą bazę pod to lub po prostu biały kolor dla podbicia koloru tego miętowego. No i utwardzamy. Tak prezentują się kolorki po jednej warstwie. Jak widzicie, tutaj spokojnie ten bordowy kolorek mógłby tak zostać, ale się zastanawiam, jakby wyglądał jeszcze bardziej podbity. Tu na środku mamy w tym ostatnim taki prześwit na środku. I tutaj z lewej strony mamy również prześwit. Tutaj cała płytka jest delikatnie prześwitująca na środku, a mięta co najmniej dwie warstwy jeszcze będzie najprawdopodobniej potrzebowała, więc za chwilę do Was wracam z drugą warstwą. I to są lakiery po dwóch warstwach. Jak widzicie, te cztery kolorki spokojnie już są gotowe do pokrycia topem. Tutaj jednak zdecyduję się pokryć tą trzecią warstwą, tak jak mówiłam wcześniej.